Jak zapobiec bankructwu wspólnoty lub spółdzielni mieszkaniowej? Audyt spółdzielni lub wspólnoty mieszkaniowej. Witam Państwa. W momencie powoływania nowego zarządu lub gdy właściciele nieruchomości mają wątpliwość co do sprawowania zarządu przez zarząd zarządcę, winni niezwłocznie wykonać lub zlecić wykonanie audytu bądź kontroli wspólnoty mieszkaniowej lub spółdzielni mieszkaniowej. Prawo kontroli służy każdemu właścicielowi nieruchomości. Ma on do niego pełne prawo, a nawet obowiązek wykonania w momencie, gdy widzi nieprawidłowości, gdy utrudniany jest mu dostęp do dokumentów, gdy zarząd bądź zarządca nie odpowiada na pisma, pytania i w dowolny sposób rażąco narusza interes właścicieli. Działania takie są niezgodne z obowiązującym prawem, a także jeżeli nie wykonuje powierzonego mu zarządu. Lub po prostu uważacie, że wykonanie usługi nie spełnia waszych oczekiwań. Zaniedbanie obowiązku kontroli może doprowadzić do bankructwa, co de facto może oznaczać przeniesienie długów na współwłaścicieli nieruchomości, czyli was, członków wspólnot lub spółdzielni mieszkaniowych. Jeśli nie chcesz, aby twoja nieruchomość w wyniku niegospodarności zarządu zarządcy została z długami, które będziesz musiał spłacać, daj lajka pod tym filmem. To taki kciuk jak na Facebook, zrobi się niebieski. To będzie dla nas oznaczało, że mamy tworzyć więcej podobnych treści. Możesz też zadać pytania pod filmem i udostępnić treści znajomym. Ok, skoro dałeś już lajka, zrobił się niebieski, zaczynamy. Audyt, kontrola spółdzielni wspólnoty mieszkaniowej. Jej zakres jest zawsze indywidualnie ustalany dla zleceniodawcy i ze zleceniodawcą. Wszystko zależy, na czym ma się on skupić. Możemy poddać analizie finanse, ocenić przestrzeganie prawa przez zarząd, zarządcę, prawidłowość rozliczeń finansowych. Każdy audyt kończy się wnioskami i zaleceniami pokontrolnymi. Jest to zwykle lista nieprawidłowości, która musi zostać niezwłocznie usunięta przez zarząd, zarządcę. Dajemy także wskazówki, jak mogą to zrobić. Zwykle podczas audytu wykonujemy następujące czynności.
Sprawdzenie legitymacji osób podających się za zarząd, zarządcę. Na temat fikcyjnych zarządów, zarządców materiał dostępny jest na naszym kanale. Jest to problem powszechny. Utarło się, że pod koniec lat 90. Osoby podawały się za zarządcę nieruchomości i w ten sposób osiągały różnego typu korzyści finansowe. Latami nikt nie sprawdzał, czy te osoby stanowią zarząd nieruchomości, czy nie. Ludzie nie zdawali sobie sprawy, jaka jest różnica pomiędzy zarządcą, administratorem i tak to właśnie funkcjonowało. Niestety funkcjonuje do dnia dzisiejszego w wielu wspólnotach mieszkaniowych. Czyli sprawdzenie legitymacji osób podających się za zarząd, zarządcę. Od tego zaczynamy. Następnie spółdzielnia mieszkaniowa. Zaczynamy od oceny strony internetowej pod kątem zgodności z ustawą o spółdzielniach mieszkaniowych. Jest to artykuł 8 ustęp 1, czyli sprawdzamy, czy znajduje się na stronie internetowej statut spółdzielni mieszkaniowej, regulaminy, uchwały, protokoły z obrad organów spółdzielni, a także protokoły lustracji i roczne sprawozdania finansowe. Powinno to być wszystko udostępnione na stronie internetowej spółdzielni mieszkaniowej. Link do ustawy znajduje się pod tym materiałem. U nas na kanale jest też materiał poświęcony właśnie temu zagadnieniu, czyli informacjom, które muszą zostać udostępnione na stronie internetowej spółdzielni. Jest to niezwykle ważne, nie tylko obecnie w dobie pandemii, ale zawsze, gdyż taka komunikacja elektroniczna jest znacznie szybsza, bezpieczniejsza i sprawia, że właściciele mogą w dowolnej chwili skontrolować sobie dokumenty, rozwiać jakieś niejasności. Jeżeli spółdzielnia nie udostępnia tych dokumentów, jest na to też pewien sposób, ale to też już bardzo źle świadczy o samej spółdzielni, która powinna sama dążyć do transparentności, rzetelności przekazywania wszelkich informacji. Kontrola wyciągów bankowych, faktur i deklaracji VAT zwykle obejmuje 5 ostatnich lat lub 6.
Problem dotyczy tutaj w dużej mierze wspólnot mieszkaniowych, które tworzą pewne takie dokumenty nazywane sprawozdaniami niezgodnie z ustawą o rachunkowości. Nic nie można z takich danych tak naprawdę wywnioskować, nie można w żaden sposób ich zweryfikować, sprawdzić. Jest to taka zwykle kilka tabelek, coś jak budżet na przyszły rok, plan finansowy, wykonanie zeszłorocznego budżetu. Nie ma to jednak nic wspólnego z pełną sprawozdawczością, gdzie mamy bilans, rachunek zysków i strat, ewentualnie przepływy oraz dodatkowe dokumenty, które pomagają zweryfikować te dokumenty we wspólnocie mieszkaniowej. Jeżeli chodzi o spółdzielnię mieszkaniową, tutaj jeżeli dokonywana jest coroczna kontrola przez komisję rewizyjną, opiera się ona na dokumentach wtórnych, czyli poddawane są analizie dokumenty typu właśnie bilans, rachunek zysków i strat, przepływy. To wszystko trzeba oczywiście zweryfikować, te liczby, czy one nie są całkowicie fikcyjne, z wyciągami bankowymi, z deklaracjami VAT, z fakturami. Audyt zleceniodawcy obejmujący również badanie i ocenę adekwatności, skuteczności i efektywności systemu zarządzania spółdzielnią lub wspólnotą mieszkaniową w latach obejmuje następujące zagadnienia. Ocenę przestrzegania przepisów prawa i analizę kosztów w zakresie odbytych podróży służbowych, szkoleń, kursów członków zarządu, rady oraz ich rozliczenia. Ocenę przestrzegania przepisów prawa w zakresie przeprowadzonych postępowań o udzielenie zamówień na roboty budowlane, dostawy i usługi właśnie budowlane oraz analizę poniesionych wydatków w zakresie objętym badaniem. Nie ma tu mowy o żadnych przetargach, gdyż zwykle spółdzielnie mieszkaniowe, tym bardziej wspólnoty mieszkaniowe, nie podlegają pod ustawę o zamówieniach publicznych. O tym niebawem powstanie taki szerszy materiał o tym, jak są właśnie ustawiane te wszelkiego typu zamówienia nazywane przetargami. Kolejną rzeczą jest ocena przyjętego przez wspólnotę bądź spółdzielnię mieszkaniową regulaminu naliczania zaliczek na ogrzewanie oraz na w jaki sposób jest rozliczana woda w budynku.
O tym stanowią odpowiednie regulaminy. Następnie ocena procedur i regulaminów wewnętrznych przyjętych w spółdzielni mieszkaniowej. Tutaj jest jakby bardzo szeroki zakres, gdyż każda spółdzielnia ma swoje procedury, swoje regulaminy. One bardzo często się powtarzają w wielu spółdzielniach, ale za każdym razem mogą być troszeczkę inne. Jeżeli chodzi o analizę ekonomiczno-finansową spółdzielni bądź wspólnoty mieszkaniowej w badanym okresie, badamy wskaźniki finansowe, czyli płynność, zysk netto, rentowność przychodów, ROE, ROI, zadłużenie ogólne, pokrycie w aktywach zadłużenia, ocenę ryzyka działalności i przydzielamy też scoring dla danej organizacji. Badamy strukturę bilansu, sprawność zarządzania, czyli badamy rotację należności, zobowiązań, zasobów oraz ocenę prawdopodobieństwa upadłości i zaległości płatniczych. Taki audyt, czy te elementy, to nie jest żaden katalog zamknięty. Tak jak powiedziałem, w każdym przypadku w zasadzie usługa jest wykonywana pod potrzeby zamawiającego klienta. Także Wy możecie dostosować to, jak robicie kontrolę czy audyt, jeżeli sami zdecydujecie się. Możecie skupić się oczywiście na aspektach, które najbardziej Was interesują, w których zachodzą w Waszej ocenie już jakieś oznaki pierwsze nieprawidłowości. Najważniejszy oczywiście jest ten element finansowy. Wnioski pokontrolne zwykle zawierają wytyczne dla zarządu, zarządcy, tak by wiedzieli, co mają zmienić, poprawić oraz jakie są nasze wskazania pokontrolne i sugestie, w jaki sposób mają to wszystko wykonać. Jeśli jest taka potrzeba, dział prawny wydaje rekomendacje co do dalszych działań prawnych w przedmiocie, który jest objęty właśnie tym audytem oraz jego zakresie.
Jedyny poważny problem to decyzja o wykonaniu audytu. Może ją podjąć nowy zarząd, może ją podjąć stary zarząd, by pokazać, że w cudzysłowie w ich ocenie jest wszystko ok. Może być to zlecone i tak bywa najczęściej przez współwłaścicieli nieruchomości, którzy po prostu chcą dowiedzieć się, jak jest naprawdę. Czyli brak decyzji, ewentualnie spotykamy się z ukrywaniem dokumentów przez obecny zarząd, zarządcę. Jednak na to są też sposoby, ponieważ ukrywanie dokumentów jest przestępstwem. Jeśli chcecie, aby w waszej wspólnocie lub spółdzielni mieszkaniowej został wykonany audyt, zróbcie pierwszy krok. Zasubskrybujcie kanał, jeśli tego nie zrobiliście dotychczas, oraz napiszcie w komentarzu nazwę waszej spółdzielni mieszkaniowej lub wspólnoty mieszkaniowej. I udostępnijcie ten materiał jak największej liczbie osób. Możecie to zrobić za pośrednictwem social media, wrzucić to u siebie na stronę, bądź zwykle współwłaściciele, członkowie wspólnot czy spółdzielni mieszkaniowej mają swoją grupę na Facebooku czy gdzie indziej. Możecie też rozesłać link do swoich znajomych e-mail. Chodzi o to, aby pod nazwą spółdzielni mieszkaniowej lub wspólnoty mieszkaniowej było jak najwięcej lajków. 31 stycznia 2021 roku wspólnota lub spółdzielnia mieszkaniowa, która zbierze najwięcej lajków, otrzyma ofertę audytu dwóch ostatnich lat obrotowych z 50% zniżką. Zachęcam zatem do komentowania, wpisania nazwy waszej spółdzielni lub wspólnoty mieszkaniowej. Prześlijcie ten materiał jak największej liczbie potencjalnie zainteresowanych osób. Jeśli macie pytania, dokonujecie właśnie kontroli, piszcie w komentarzu, na wszystkie pytania bezpłatnie postaramy się odpowiedzieć. Na środku ekranu znajduje się przycisk subskrybuj. Jednym kliknięciem możesz zostać naszym fanem. Do usłyszenia.